Nudzi mi się. Ile razy to słyszałaś? No właśnie. Ale pamiętaj, nie złość się wtedy. Zamiast złości daj patyk, a pomysły przyjdą same. Zagrajcie, w co to może być. Z patyka zróbcie mikrofon, różdżkę, wędkę. Układajcie słowa z kamieni. A jak auto, B jak but, C jak cebula. Albo zagrajcie w pytania. Co by zrobił kamień, gdyby był żywy? Brzmi dziwnie, <laughs> ale to właśnie rozwój językowy. Rozwój przez wyobraźnię. Mam też dla Ciebie ciekawą polecajkę, kieszonkową polecajkę, którą za chwilę Ci pokażę. Rozwinie mowę, percepcję słuchową, percepcję wzrokową, motorykę małą i wyobraźnię. Zawsze warto mieć ją pod ręką, gdy Twojemu nudzi mi się, zabraknie już pomysłu. To jest właśnie moja kieszonkowa polecajka. Piękne, pastelowe szkiełka, które są głośne, są kolorowe i przepięknie mienią się pod słońcem. Zobaczcie, są naprawdę genialne. Do tego mamy dwie magnetyczne pałeczki w różnych kolorach. Hop, przyciągają się. I teraz możemy przyciągnąć je do siebie, posprzątać, wymyślać historie, wymyślać zabawy. I to, moim zdaniem, będzie najciekawszy moment dla Twojej pociechy. U mnie zadziałało, przetestowałam, więc zachęcam Cię do zakupu w sklepie empis.pl. A jeśli zgłosisz kod VLOGOPEDA, to z pewnością dostaniesz na to zniżkę. Zachęcam!